Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem troszeczkę niedosyt czuję po tym meczu, gdyż zwłaszcza w drugiej połowie od 60. minuty zaczęliśmy, tak, że tak powiem, przejmować inicjatywę i te nasze ataki się zaczęły powoli zazębiać. I można było się pokusić o bramkę, zwłaszcza w końcówce. I się tego nie udało zrobić. Ale myślę, że mimo wszystko moim zawodnikom też jakieś słowa wsparcia się należą, ponieważ przyjeżdżając do Siarki, do drużyny, która potencjał ma bardzo ogromny, nie wyglądaliśmy wcale gorzej i jakby się ten mecz zakończył naszym zwycięstwem czy remisem, to myślę, że też by nikt nie mógł powiedzieć, że to jest wynik niesprawiedliwy. Na pewno <clears throat> też ten mecz pokazał na tle rywala z czołówki, że zawodnicy pod względem motorycznym źle nie wyglądali. Ta druga połowa była tego przykładem. No niestety musimy cały czas popracować nad wykończeniem tych akcji, nie tyle samym wykończeniem, ale tym ostatnim podaniem, bo parę razy można było lepiej to zrobić, lepiej tą piłkę rozrzucić i z tego by było może więcej dokładności. Tak samo te dośrodkowania u Siarki dużo lepsze były u nas te dośrodkowania, nie przechodziły pierwszego zawodnika, a gdyby było inaczej, może by było troszeczkę lepiej. No. Za tydzień mamy mecz z Siedlcami i myślę, że po tym, co zawodnicy dzisiaj pokazali, mamy tydzień jeszcze na poprawienie paru rzeczy i myślę, że możemy spokojnie w następnym meczu powalczyć o komplet punktów przed własną publicznością. Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim cieszy bardzo zwycięstwo na inaugurację po trudnym meczu i myśmy sobie zdawali sprawę, że ten mecz będzie bardzo trudny, szczególnie w sytuacji takiej, gdzie jesteśmy faworytem, stawiany za faworyta, gdzie wszyscy ten Świt nie doceniali, nie doceniają, a przypomnę Państwu, że parę razy Świt już przywiózł, szczególnie z obcych boisk, punkty z faworyzowanymi zespołami. A dzisiaj graliśmy przeciwko zespołowi, który wzmocnił pięciu zawodników i to było dzisiaj widoczne, że to jest zupełnie inny zespół, przy czym myślę, że nasza dominacja do przerwy nie podlegała dyskusji. Ja nie wiem, trener, ja troszkę mam inne zdanie. Trener uważa, że mógł wygrać. Ja tam nie widziałem dzisiaj stuprocentowej sytuacji dla Świtu, ale okej, no na pewno mogę jedną rzecz powiedzieć, że Świt bardzo walczył. Dzisiaj Świt był tak zdeterminowany, ale rozumiem doskonale zachowanie i funkcjonowanie zawodników, bo wiemy, że te zespoły, które są pod kreską, będą walczyć i robić wszystko, żeby nad tą kreską, czyli w pierwszej ósemce się znaleźć. Ja mam trochę, może nie pretensje, ja gratuluję zawodnikom, bo tak, jeżeli chodzi o zaangażowanie i cechy mentalne, nie mam naprawdę zastrzeżeń, ale brakło nam trochę mądrości i skuteczności, bo co prawda tych akcji nie było bramkowych wiele, ale Jeżeli trener mówi, że mógł wygrać, no to ja powiem, że Stępień mógł strzelić bramkę i powinien strzelić, bo miał doskonałą drugą sytuację. No niestety się nie udało. Podkreślam, inauguracja ligi jest zawsze trudna. Gratuluję przeciwnikowi postawy. Życzę takiej samej w meczach przeciwko innym rywalom. Będzie ciekawie. Myślę, że <clears throat> ta liga jeszcze zaskoczy nieraz wynikami. Oby nas to ominęło, obyśmy my realizowali swoje cele, przy czym mi jako minus tego meczu chcę powiedzieć, że no niestety Bartosz Sulkowski wylądował w szpitalu. Czekamy na diagnozę i Popiela i Frankiewicz nie zagrają w następnym meczu. To jest konsekwencja żółtych kartek. Uważam, że trochę to jest ten minus tej inauguracji. Nas cieszą bardzo 3 punkty. Dalej będziemy pracować, żeby podnosić jakość gry, a co za tym idzie też odnosić zwycięstwa w kolejnych meczach. Dziękuję.